Ćwiczenia możemy wykonać na materacu, na podłodze lub na łóżku z twardym materacem. Ćwiczenia zaczynamy od rozgrzewki. Ręce przekładamy do boku, do kąta dziewięćdziesięciu stopni i zaczynamy od rotowania rąk na zewnątrz. Ćwiczenie wykonujemy dwa razy po dziesięć powtórzeń. Drugie ćwiczenie. Ręce układamy wzdłuż tułowia i wykonujemy naprzemienne wznosy rąk do góry. Ćwiczenie powtarzamy trzydzieści razy na każdą rękę. Przechodzimy do części głównej. Pierwsze ćwiczenie. Odwodzimy ręce do boku, do kąta dziewięćdziesięciu stopni i powrót do pozycji wyjściowej. Ćwiczenie wykonujemy w trzech seriach po dziesięć powtórzeń. I jeśli nie możecie wykonać samodzielnie, możecie poprosić drugą osobę o pomoc. Drugie ćwiczenie. Ręce wzdłuż tułowia. I teraz dociskamy głowę do materaca w ten sposób, żeby nie zadzierać brody. Broda blisko. Dociskamy głowę. Ćwiczenie wykonujemy w trzech seriach po dziesięć powtórzeń. Kolejne ćwiczenie. Próba przejścia do obrotu. Próbujemy zrobić energiczny zamach rękoma w stronę, w którą się chcemy odwrócić. Jeśli nie możemy obrotu zrobić samodzielnie, również możemy kogoś poprosić o pomoc. Przekładamy rękę za kolano i za bioderko pomagamy przy obrocie. Ćwiczenie wykonujemy jedną serię, dziesięć powtórzeń na każdą stronę. Do kolejnego ćwiczenia odwracamy się na brzuch i wykonujemy ściąganie łopatek. Ręce są ułożone wzdłuż tułowia. I jeśli potrzebujemy pomocy, możemy poprosić, żeby ktoś pomógł, delikatnie przytrzymując łokcie. Ćwiczenie wykonujemy w trzech seriach po dziesięć powtórzeń. Przechodzimy do ćwiczeń w siadzie prostym. Pierwsze ćwiczenie, rzuty piłką. Ćwiczenie wykonujemy w dwóch seriach po dziesięć powtórzeń. Jeśli nie mamy dobrej stabilizacji, możemy pod plecy podłożyć wałek lub druga osoba może podtrzymać plecy z tyłu.
Drugie ćwiczenie w siadzie prostym. Wykonujemy skręty tułowia. Przekładamy obydwie ręce poza jedną nogę. Naprzemiennie. Raz na jedną stronę, raz na drugą. Ćwiczenie wykonujemy w dwóch seriach po dziesięć powtórzeń. Ćwiczenie trzecie. Ręce odwodzimy do kąta osiemdziesięciu stopni do boku. I teraz staramy się utrzymać przez dziesięć sekund ręce w górze. Jeśli potrzebujecie pomocy, możecie poprosić kogoś o podtrzymanie ręki. I ćwiczenie wykonujemy dwie serie po dziesięć sekund. Ćwiczenie czwarte. Opieramy dłoń na materacu i wykonujemy skłon tułowia do boku. I teraz robimy wyprost w stawie łokciowym. Ćwiczenie wykonujemy w dwóch seriach, na każdą rękę po dziesięć powtórzeń. Zmiana ręki. Staramy się odepchnąć ręką od materaca. Do kolejnego ćwiczenia staramy się teraz wytrzymać przez dwie minuty w siadzie. Jeśli nie mamy dobrej stabilizacji, możemy podłożyć sobie ręce pod kolana. I teraz próbujemy się utrzymać dwie minuty w siadzie prostym. Jeśli stabilizacja nam na to pozwala, możemy poprosić drugą osobę, żeby nas wytrąciła raz na jeden bok, raz na drugi. Po ćwiczeniach nie możemy zapomnieć o rozciąganiu. I zaczynamy od przyciągania w zgięciu horyzontalnym ręki do siebie. Wytrzymujemy dziesięć sekund. Zmiana ręki. Kolejne ćwiczenie. Odwodzimy rękę do boku, głowa w przeciwną stronę. Również wytrzymujemy dziesięć sekund. Zmiana ręki. Kolejne ćwiczenie. Podnosimy rękę do góry. Staramy się ustawić rękę tak, żeby kciuk szedł do tyłu. Wytrzymujemy dziesięć sekund. Druga ręka.
I czwarte ćwiczenie. Rękę przekładamy do tyłu. Wytrzymujemy dziesięć sekund. I druga ręka to samo.